Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak podobało mi się w polskim Primarku i co kupiłam i dlaczego tyle wydałam.
Otwarcie Primarka. Nie wiem, kiedy byłam ostatni raz tak wcześnie w galerii. I bielizna modelująca na początek. Żałuję, że nie mam jego rozmiaru. osiemnaście U K jest największy. To jest świetna propozycja na przykład do sesji zdjęciowych. Ona nie ściska mocno, a fajnie okala ciało. Mamy opaski, biorę dla siebie i dla moich patronek. Kardigany. Szukam swojego rozmiaru, ale największy to szesnaście U K, niestety. Hmm. Słuchajcie, espadryle za trzynaście złotych. Nie wiem, czy to jest wyprzedaż, czy po prostu to była ich regularna cena, no bo sezon się kończy. Trampki, biorą białe. Chyba, ale muszę najpierw przymierzyć. Wyglądają super. Sportowe buty, mm, kuszą, kuszą, zwłaszcza że cena to sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. No tutaj standard, wiadomo. Okulary za pięć dziewięć złotych. Pasek, słuchajcie, świetny. Przynajmniej na zdjęciach będzie rewelacyjnie wyglądał, ale rozmiar jaki największy? L K, na pewno nie dla mnie. Klasyka biorę. Spodnie denim, niestety dwadzieścia U K max. Ale przechodzimy do działu tutaj z myszką Miki, różową panterą. Rozkoszna bluza. Mam jakąś słabość do takich motywów i uwielbiam te działy. W angielskim Primarku też chodziłam właśnie, właśnie po piżamach, bluzach, e, z kreskówkami. Spodnie świetne, ale szesnaście. O, szesnaście U K największe niestety. Fajne stylizacje na manekinach. Dobre ceny. I znowu sportowa. Nie wiem, czy się skuszę. Mega tanie. Nudziaki. Uwielbiam szpilki nudziaki, ale niestety chyba nie będzie mojego rozmiaru. Um, często kupuję też dla modelek, wiecie, na zapas, no bo to jednak basic. Ale są white fity i w moim rozmiarze, więc muszę je mieć. E, szukałam na właśnie niskim klocku, e, wygodnych, eleganckich butów za sześć dyszek. Mega. A tutaj ciekawa propozycja z błyszczącym elementem. Nie dla mnie, ale rozkoszna. I więcej sandałek i balerinki. Na pewno wiele z Was nosi i lubi. Ja nie do końca, ale wybór jest spory. No i rajtuzy. Mojego rozmiaru nie ma. Marynarka. Um, rozmiar dziesięć dwanaście. Serio? Szkoda. I ta bluza skradła mi serce z, no zobaczcie, myszka Miki. Taki, taki ze starych filmów. Mega. Mega grafika. sześćdziesiąt złotych.
I zobaczcie, dwadzieścia dwa na dwadzieścia cztery, więc są pojedyncze rzeczy w większych rozmiarach. Tutaj t-shirty głównie i sportowa odzież. Spodnie do dwudziestu, do dwudziestu U K. E, dwudziestki spokojnie jeansów dostaniecie. Jest spory, spory wybór, e, rurek. I sukienka fajna. Ostatnio lubię te oversize'y, ale oczywiście jaki rozmiar? dwadzieścia U K. Może bym weszła. Plisowane spódnice uwielbiam i poluję na takie, dobrze wiecie. Wezmę, chociaż nie mój rozmiar, ale mam plan. I domowe akcesoria. Niebawem trochę będę odświeżała, um, mieszkanie i rozglądam się za dodatkami. Y, są zegary, są dodatki sztuczne kwiaty, fajne poduszki. Y, ceny są niezłe, zwłaszcza, słuchajcie, przejdźmy do pościeli. Tak, tutaj, słuchajcie, ceny są naprawdę spoko, zwłaszcza prześcieradeł i to bawełnianych, więc, y, nie ukrywam, że przymierzam się do zakupu. Um, zwłaszcza, że są prześcieradła z gumką, co dla mnie jest mega wygodne. Um, fajne kapy na łóżko i na pościel, um, poszwy. Ja tu sobie wypatrzyłam, e, jedną taką pościel, którą muszę mieć w kolorze butelkowej zieleni. Gdzie ona jest? Jest! W małpki. Em, nie jestem fanką małpek, ale motyw świetny.
Może nie jestem największą fanką Primarka, zarówno kiedy mieszkałam w Anglii, no nie, nie chodziłam tam często. Kupowałam zazwyczaj dodatki, ze względu na to, że ubrania kończyły się na dwudziestce dwójce i był bardzo mały wybór, dlatego nie rozumiem do końca oburzenia tego, że w Polsce brakuje rozmiarów plus size. Do tego jeszcze przejdziemy. Co kupiłam? Przede wszystkim upominki dla moich dziewczyn z Patronite'a. Obiecałam, że pójdę na zakupy i kupię kilka e, basiców i fajnych rzeczy, które mi się spodobają. No i co kupiłam? Zaczniemy od prezentów? Pewnie. Kupiłam takie basicowe e, t-shirty. Ten jest w kaktusy. Mam nadzieję, że trafi do fanki e, roślinek domowych. Kolejny t-shirt. Stress doesn't really go with my outfit. True. Kupiłam kilka takich t-shirtów dla moich dziewczyn. Kolejny, zwykły biało-czarny, ale fajna bawełna w dotyku. Bluza z myszką Miki, to jest kolejny prezent dla moich patronek. Kolejna bluza z myszką Miki, kolejny, kolejny prezent. I coś dla mnie. Jak wiecie albo nie wiecie, wyprowadzam czasami psa na paluchu i potrzebuję czegoś czarnego, gdzie nie będzie widać błota. Um, wielka, oversize'owa bluza, rozmiar, uwaga, dwa X L, dwadzieścia dwa na dwadzieścia cztery U K, pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa. Są rozmiary? Tak samo jak w brytyjskim Primarku, mało, ale można znaleźć. Kupiłam również buty. Słuchajcie, pojawiły się buty Wide Fit. Co prawda chyba znalazłam jeden model, ale akurat właśnie takiego potrzebowałam. Klasyka.
I kosztuje sześćdziesiąt złotych. Fajne? Fajne. Tym razem większe botki. Szukałam rozmiaru czterdzieści trzy, wszędzie fajnych botek i nie było. I słuchajcie, te czterdzieści dwa, gdy zmierzyłam w sklepie, okazało się, że odpowiadają idealnie rozmiarowi czterdzieści trzy. Kosztują sześćdziesiąt złotych, Comfort Fit, więc teoretycznie powinny być wygodniejsze. Zapytam później modelki, czy pasowały. Kupiłam sobie białą torebkę w plecionkę. Nie miałam takiej, więc musiałam ją mieć. Zapłaciłam czterdzieści trzy złote. I jest pewna wada. Ona strasznie łapie. Słuchajcie, już mi farbuje od innych rzeczy. Nie wiem, o co chodzi. E, może źle ją traktuję, pewnie tak. Ale uważajcie, jak ją kupicie. Kolejna rzecz, pasek. Niestety na nikogo nie pasował, więc będę musiała go komuś sprezentować. E, chciałam go użyć na sesji zdjęciowej, takiej trochę w stylu Texas, no ale niestety posłuży komuś innemu. Słuchajcie, dorwałam fajną, niestety nie w moim rozmiarze, spódnicę, osiemnastka, nadaje się, może bym się wcisnęła na siłę, ale nie będę próbować. E, siedemdziesiąt pięć złotych. Jak na Primarka to powiem Wam, że cena taka nie jest rewelacyjna, ale tak jak jakość, ale wygląda bardzo ładnie. A do tego, żeby zrobić taki zestaw jesieniary, świetny sweter, piękny, siedemdziesiąt pięć złotych. Co ma w składzie, bo jest bardzo miły, ale obawiam się, że to same sztuczności są. Przekonajmy się. Akryl, poliester i elastan. Ale sprawia wrażenie milutkiego. I to jest jeden outfit. Słuchajcie, nie będę wchodzić w ten zestaw i nie zrobimy tradycyjnego mierzymy, bo po pierwsze nie zmieszczę się w niego, a po drugie mam lepszą niespodziankę. Przenosimy się na fermę dyń i niespodzianka dla moich patronek, sesja zdjęciowa. Jesteśmy na fermie dyń razem z dziewczynami, które wygrały u mnie sesję zdjęciową. Robimy zdjęcia Julii i Olenie, które zostały patronkami tego cudownego kanału i dzięki temu są w tajnej grupie i zdobywają nagrody, sukienki, ubrania, niespodzianki i właśnie e, zdjęcia. Na moich sesjach zdjęciowych dziewczyny mają tylko przyjechać. Ja je ubieram, pomagam pozować, również jest makijaż, więc my tylko się dobrze bawimy i mamy później piękne zdjęcia. Zachęcam!
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Muszę uciekać, robić krem z dyni. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zajrzyjcie w opis odcinka, bo tam znajdziecie informacje, jak dołączyć do patronów tego super kanału i wziąć udział w sesji zdjęciowej. Widzimy się w środę o piętnastej. Cześć!